Tak. Tak, w końcu. Ludzie, siemanko, jestem GrzeGrzu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie weszło Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Zawsze myślałem, że to jest tylko na komputery i już nigdy, nigdy to nie wyjdzie, ale w końcu się doczekałem. Ale co tu w ogóle mamy? New game, continue, unlocks. Co to jest? Limited money. Aha. Chwila. Fast workers. O co tu chodzi? Dobra, zaraz sobie zobaczymy. Weźmy sobie new game, ponieważ pierwszy raz w to gram. O kurde, nie mogę się doczekać.
It's a new day. It's your time to shine.
Nie, dobra, pominijmy to sobie. Tak. I'm ready. Ojejku. Sorry, że tak się jem, ale to jest pierwszy raz sobie pogram w FNAF Pizzeria Simulator i naprawdę nie mogę się po prostu doczekać.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Great, that should be more than enough.
Nawet są takie jakby to powiedzieć, odgłosy.
Now let's get started. On your left are your product catalogs.
O, ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Ale kozacko. Dobra, pokupujmy sobie coś, cokolwiek, nie wiem. Ale kozacko. Dobra. No, chyba to na razie będzie tyle. I co? Możemy sobie... O, basen możemy sobie gdzieś postawić z kulkami. Tutaj załóżmy. Ha! Ale fajne. Playtest? Co w tym chodzi? I co to robi? I tylko tyle? Clean and polish? Co to jest? Playtest. O co z tym chodzi? No dobra, dawać. Aha, dobra, teraz tylko tyle miałem, ale kozacko, ja w to nie wierzę. Ale fajnie, dobra. Finished. I co to robi? I co to nam daje? Zaraz zobaczymy.
Your restaurant is now officially open. Awesome! That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
O ja.
From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make.
Nie ogarniam, klikam cokolwiek tutaj się w ogóle da.
Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off.
For the day and get out of there.
Ale co?
Money for supplies and repairs comes out of petty cash, so don't worry about it coming out of your pocket.
Jak ja się kurde cieszę.
We've got you covered. The only money you have to worry about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że to jest w ogóle możliwe.
Now, onto other matters.
Ale dobra, dobra.
Something to be aware of is that the ventilation system at your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining care vents.
To po prostu sobie gramy. Chodzi tu głównie o to, że musimy te wszystkie powypełniać, z tego co kojarzyłam na filmikach.
That won't be a problem if there is nothing in the vents.
I po prostu musimy zdążyć, zanim animatrony po nas przyjdą, czy coś w tym stylu.
However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself.
Ale dobra, może się uda. Ogólnie chyba kogoś słyszałem po lewej, ale nie jestem pewien. Więc dlatego sobie szybko sprawdzę audio na lewą sobie oddalę. Nie wiem, o co w tym chodzi, na co się zgodziłem. To pewnie jest takie coś, że no wiecie, że po prostu te animatrony oddala ode mnie. Ale zostało nam jeszcze ostatnie tak jakby do wykonania, jakby to powiedzieć, zadanie, mówmy tak na to. I po prostu zaraz już powinno być wszystko ok i powinniśmy to przejść, dać radę. Trochę sobie podgłośnię. Dobra, i chyba już to tyle, tak? Log off, tak, dobra.
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
No, udało się.
Now let's just
O, pominąłem, ale dobra. I tak nie chciał mi się tego słuchać. Było trochę pewnie za długie, ale...
Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet.
O, tak.
There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside the back door.
Chociaż tutaj totalnie nie ogarniam, o co tu chodzi.
Things are found here quite often, and while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day.
Ale postaram się dać radę. O co tu chodzi?
Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk.
Okej.
don't forget Saturday.
Do końca kapuję.
You want them all to be in one place.
Co się stało? Aha. New Visitors. Mamy Food Revenge za jakieś, nie wiem, o co tu chodzi. Chyba się udało, ale nie jestem pewien. I możemy sobie kolejne rzeczy kupić. Kupmy sobie, nie wiem, może sobie to kupimy. Nie wiem, co to jest. O! Coś nam się odblokowało. Automat do gier. Kupmy sobie. I sobie go gdzieś po prostu postawmy. Tutaj mamy takie coś, takie coś. O, tu postawmy sobie, nie wiem, automat. A tu pudełko. I co to jest? Add coin slot.
I co to robi, co? Nie wiem. Playtest? Co? Round one? O nie, o nie. Ojejku, biedny Lefty. Boże, ten Hef. Nie, to nie jest Lefty. Jak on się tam nazywa? Ojejku, nie pamiętam. No i skoczyliśmy. No i ładnie. Runda trzecia, proszę bardzo. I skoczy znowu 400 punkcików. I runda czwarta. Ojejku. O, słyszeliście ten dźwięk? Jakby sobie kark złamał. Tylko takie pytanie, ile będzie tych rund? No co? No ej, no zaczepiał pudełko. 400 punktów. <laughs> Nie najgorzej. Z 1000 chyba. Ale dobra, mam tu jeszcze automat do gier. Oho, ho. I o co tu chodzi? Jesteśmy jakąś dziewczynką, która sobie zbiera malinki. Okej. Tutaj mamy jakąś super power mod. Co to robi? A, że jesteśmy szybsi. Spoko. O, tu jakiś czas do końca nam został. Dobra. Pozbierajmy sobie wszystko. Ojejku. Dobra. Ojejku, ten joystick nie działa naprawdę. Oj, się jeszcze cofnęliśmy. 10 sekund nam zostaje. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aj, dobra. I co się stało? Time's up, ok. I co się stało? Fast rating, coś dostaliśmy, nie wiem, co to jest takiego. W kaczuszki sobie jeszcze raz, wiecie co, zagramy. Ale co to daje? Tutaj było chyba wcześniej 900. Nie, też jest 100. Nie do końca wiem, o co w tym chodzi i co to jest te 300 punktów, czy to jest, nie wiem. Nie, to są jakieś fast rating. Ale dobra. Dobra, to tak to wygląda. Oczywiście możecie sobie pobrać. Link może wam zostawię w opisie do tej gry. Nie jestem pewien, ponieważ nie do końca wiem, czy uda mi się to zrobić. Ale jak wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!